Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest Purpose.
Hello!
Witamy was w pierwszym odcinku u mnie, ale nie pierwszym u Purposa, bo Purpose już nagrywał i ja będę nie ogarniał, ale... No powiedz, co to jest.
Smash Heroes. Ze Smash Heroes, czyli no takiej przeróbki z Nintendo, kiedyś bardzo popularnej gry, w której uczestniczyły wszystkie postacie Nintendo, jakieś Mario, jakieś Donkey Kong i tak dalej, i tak dalej. I się wszyscy prali, ale zresztą zaraz zobaczycie na odcinku, o co tu chodzi.
A tu jest wersja Heroesowa z różnymi, z różnymi postaciami, tak.
Znaczy tam też są różne po-, a znaczy, tak, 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 no bo tutaj faktycznie, no bo tutaj różne są.
No. Jest Goku... Yy...
Karakotem tutaj, no bo tutaj nie mogą używać, wiesz.
Tak, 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 no, no, no wiem, wiem, wiem.
Jest Spiderman.
Jest Batman.
Znaczy, Spiderman.
<laughs> Są, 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 są różne postacie i wyglądają śmiesznie, jak to z tych, tych obrazków śmiesznych z neta, nie? Tych przeróbek.
Dokładnie.
Yy, dobra, dobra.
No to co, generalnie zaczynamy, każdy z nas wybrał postać, przedstawiłem mniej więcej Vertezowi, na czym polegają te postacie tutaj. No i stwierdził, że chce zagrać Pagiem, a ja będę grał standardowo moim szubkiem.
Tak. Tak.
Ostatnio standardowo.
Tak, gdyż ja, ja wolę z bliska się pobić, a to jest postać do takiego bicia się z bliska, także zobaczymy.
Dokładnie.
Jak to będzie, ziom.
Mamy ruszać?
Tak. Woo.
Wchodzimy. Tutaj na szczęście natychmiast się wbija do gier.
O, to super. Dobra, o, jestem z tobą, dobra.
Tak, tak.
<laughs> Nie, dobra.
<laughs> Widzisz przeciwników?
E, tak, co to za lata jakiś prisoner?
A to nie, nie przejmowałbym się nim. To taki dla ozdoby.
Woo!
Tak, tak. I podskakujesz double jumpem, nie? Pamiętasz?
Czekaj, tego wy... Batman! Idę bić Batmana. Wow! Dobra, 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 dobra.
I pamiętaj, że pod dwójką masz też skilla.
Wow!
Bijesz się normalnie myszką, a pod dwójką masz y, super skilla, nie?
Dobra, właśnie gościu wyrwał.
Który od czasu do czasu się tam reaktywuje.
Wow!
Ja mam już super smasha.
Nie, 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 dobra, dobra.
I to jest straszny skill, to co ja teraz używam. Patrz, co się tu będzie działo.
Tak? Wow, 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 wow.
<laughs> Oj, ten skill jest straszny.
Co? Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Prawym przyciskiem używam czy, czy lewym?
Pra-, nie wiem, albo lewym, albo prawym, to, to było różnie. Chyba prawym, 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 chyba prawy.
Batman!
Nie zapomniałem.
Batman! You died! Zabił mnie!
No, niestety.
Nie!
Ale spokojnie, ja ich zaraz tutaj podobijam.
A czekaj, respa zaraz dostanę.
Tak, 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 bo to nie jest tak, że raz giniesz już po tobie, tylko kilka razy. Ahaha, no i koleś. Koleś jest dead. O, o to, to jest jego ulti, to jest jego ulti, uciekaj!
Batman!
To jest strasznie bolesne!
Widzę, u mnie też jest ready. Co mam zrobić, żeby aktywować?
E, tak, ty... No już właśnie aktywowałeś, trójkę kliknąłeś.
I co mam, i co tym robię?
No pieski ci latają i atakują przeciwników.
O, super! Pieski power!
Uuu, Uhuhu. Moje ulti jest naj, najgorszym z możliwych ulti według mnie.
No nie, Batman!
W sensie naj, najpotężniejszym.
Który? Ty masz? Kurde, zabił mnie.
Tak.
Ja pierdzielę! Muszę to ogarnąć bardzo, bardzo, bardzo i będzie fajnie, nie?
O, to... A fajna gierka w ogóle, nie?
No ciekawe, ciekawe, ale, ale trzeba ogarnąć.
O, jest zdecydowanie trzeba ogarnąć.
Bo się czuję trochę jak w LoLu, a nie lubię się tak czuć. Bo, bo nie przypadam za mobami.
Oj, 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 oj.
A, spadł, dobra.
Jest, jest, spadł, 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 spadł.
Jest, jest, super.
Zabiłem go. Mam trzy kile.
Czemu Batman z...
Jego ult, to jest jego ulti!
Wow. Ojej. Ojej.
Aj, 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 aj.
A!
W ogóle to jak, jak, jak teraz jak zrobiłem jak jakiś ten. Aj, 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 aj.
Ojej! <laughs> Indianin jakiś, nie?
Jakiś Indianin.
Spadaj na lulu! Shift ready! Uhu! Pieski, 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 pieski! Macie pieski! Wypadaj ta za mapę moje, z mojego tego czegoś! Pieski, pieski, nara!
Jo!
Ty on lata!
Gdzie, gdzie?
Nie wiem.
Dobra, bot, Botman już chyba nie...
Nie wiem.
Znaczy ten Maruder już chyba nie wróci. Oj, wrócił, skurczybyk.
Okej. Wow!
Gdzie on jest? O, wypadłeś?
Nie, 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 nie wypadłem, to Batman coś tutaj robi. You died!
Botman.
No dobra, już umarłem. A!
Botman, Botman jest przerąbany, bo Botman ma y, praktycznie, praktycznie jego się nie da wyrzucić!
Dawaj, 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 dawaj. A to dlatego ja nie mogłem go wyrzucić, ja się na nim skupiłem strasznie, wiesz?
Bo, bo Botman jest strasznie ciężki do wyrzucenia z tego względu, że ma te linki cholerne. Dobra, wyrzuciłem kolejnego.
Dobra.
Okej, gdzie został tamten?
Zabiłeś ich.
Nie, nie, nie. O, to jest jeden na jeden, ale mi resztka życia została.
Tak?
No, ja mam, ja mam pięć killi, ale...
Batman.
Kurde. Dziś. Będziemy dobrą drużyną, jak jeszcze, jeszcze trochę ten się nauczysz grać, to...
Tak, tak, pogarniam to w pełni, to będzie epicko.
Dokładnie. Jezu, jest! Jest, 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 jest moje ulti!
Boże, bo on też ma ulti.
Wiem, widzę.
Zabij go!
Raczej nie dam rady. O, zginąłem. Ile mu zostało życia, bo to jest, to jest ciekawe.
Ach. Nie wiem.
Uff. G G, bo dostajesz karmę, jak piszesz G G.
Dobra, G G. Tak, tak. Od, od czego ta karma jest?
Nie mam bladego pojęcia.
Aha, okej.
<laughs> Ło, było, yy, no, mocny pojedynek był.
<laughs> Okej.
O, Szut mi awansował na piąty poziom. Lejza.
Może ja spróbuję tego Void Crawlera, którego nie lubisz.
A spróbuj. Void Crawler ma niesamowitego yy, ulti.
Mhm.
Jak klikniesz ulti, to machaj mieczem.
No. Okej. Czy lewym przyciskiem, tak?
Tak, bo nie wiem, czy wiesz, co, co się... Yy, znaczy ja ci powiem tak, ja nie mam pojęcia, czy lewym, czy prawym, z tego względu, że ja nie gram postaciami, yy, no, melee.
No.
Ja zawsze gram dystans, dystansówkami, więc ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie.
Okej.
To trzeba przetestować. Yy, ale Void Crawler ma takie ulti, że jak yy, je odpalasz, to zaczynasz się teleportować yy, przed twarz wszystkich i po prostu tylko jest ciach i znikasz przed twarz kolejnego.
Mhm. Co? I tylko bije wtedy, tak?
Tak. Dokładnie. Także po polecam.
Okej, dobra.
A ja sobie wezmę Karokota.
Czyli biję cały czas tym, trzymam w ręce, czy muszę to jakoś zmieniać?
E, nie, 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 nie. Bijesz tym, co masz w ręce.
Dobra, okej.
Dobra. E, no to wbijamy.
To, to, to wybieraj i lecimy.
Tutaj na szczęście mówię, bardzo szybko są.
O, jaki miecz.
No,
Hello.
jest te, jest te Son Goku.
A ja...
A, a zgadnij, co się dzieje, jak, jak włączam ulti jako Son Goku.
Y, y, S S J?
Nie, no nie wiem, czy S S J, bo ja się nie znam na Dragon Ballu, ale żółte włoski mam.
No to właśnie, w Super Saiyana się zmieniasz.
A no to... E, zapomniałem już, że Karakot się dziwnie teleportuje.
Czekaj, no kurde, utknąłem. Wow! Gdzie mnie bijesz? Ja cię kurde da... No, no skubany trafia we mnie za każdym razem.
No bo on ma ten, yy, Bulka. Bulk Smash.
No. Bulks... To Hulk!
Tak.
Woo! Jestem, ja żyję, mało życia, ale żyję.
Czekaj, on już umiera, a on już umiera!
Tak?
Tylko trzeba go dobić.
Czekaj, Batmana znalazłem.
A Botmon jest strasznie ciężki do, do pokonania. To jest najtrudniejsza postać tych podstawowych. O,
Tłukę go, tłukę go, nawet nie ogarniasz, że tu jestem! Nie! Smash ready! Woohoo!
no i pięknie.
Zabiłem go?
Zabiłeś. No oczywiście. No i zobacz, jak, jak nagle, jak, jak łoimy.
Tak? Woo! <laughs> Dobra.
Nie ma ich nawet na mapie jeszcze, bo musimy poczekać, aż się odrodzą chłopaki.
No, o, Bulk leci!
No Bulk jest, Bulk jest trochę przegięty.
Bulk niszczyć!
Bulk rzuc...
Wow, wcisnąłem dwa, ale nie wiem, co zrobiłem.
Ale... Yy, aha, to dwójką chyba podskakujesz i takie jest stuknięcie w ziemię.
Czekaj, bo on coś tutaj...
O, patrz, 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 mam Super Saiyana.
Wow! A widzę, ale to jest zarąbiste! You died. <laughs>
Aaaa!
Chwilka, chwilka. Ja zaraz wrócę. I be back!
Botmon, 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 Botmon nie ogarnia.
Botman strasznie nie ogarnia.
Życia. No to ja go wyrzucę może za mapę, co?
Nie, to ja to już go pocisnę. Dobra, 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 Botman padł.
Dobra, to ja się, to ja się biorę... A gdzie jest Bulk?
Super. Bulk! Jest tam na spawnie.
Wow!
Bulk niszczyć!
O, zginąłem. Ale i tak mamy po dwa życia, oni po jednym.
Czekaj, czekaj, Botmana zabiłem, dobra. Bo chyba, bo spadał, wow. A nie, on lata, kurde, ogarnął jak się lata.
Nie, nie.
Nie!
Znaczy to jest jego ten, to jest jego, wiesz, ulti, więc to nie, że ogarnął tylko...
Wow! Lol.
Dobra, to... No to ja właśnie zabiłem... O!
Tak, w momencie kiedy on... Wygraliśmy!
Tak jest! I to zobacz jaką przewagą, my mieliśmy sześć kili, a oni dwa.
<laughs> No. Super. <laughs> Dobra giera.
A teraz możesz w nieskończoność się podbijać, jak się skończyła gra.
O.
Tak, żebyś sobie polatał i pooglądał świat.
Ojej. <laughs> Tak to wyglądało, nie?
Dokładnie. Yy, to co? Kogoś, może weź sobie dystansówkę jakąś spróbuj.
Ups, ups. E, to kogo polecasz?
Yy, oj, zdecydowanie Szupa. Szup jest po prostu straszny.
Szup!
A ja wezmę Paga tak dla odmiany, żebym ja też sobie zagrał jakąś postacią, yy, wiesz.
Dobra, i jak to strzelam na odległość?
Yy, prawym przyciskiem.
Cały czas. A ulti co robi u niego?
Tak jest. Ulti. Yy, walisz laserem, który przechodzi przez wszystkie budynki, przez wszystko, gdzie tylko ten.
Aha, okej.
I, i tak, i on się, ten, trzymasz ten laser, że tak powiem, cały czas strzelający i tylko jak obracasz myszką, tak strzela ten laser po całej planszy.
Okay. Spoko, dobra, to wybierz rundkę.
Nie, no jest, powiem ci, że jest tak przegięty, że to, ten ulti, że szok.
Dobra, i co to za mapka? <laughs> Faza. Czyli ta sama, dobra. Oni tam są. O, dwa botmony, dwa botmony są.
Tu le... Right click, bite. Right click yy, prawym przyciskiem jak ten, to, to... O ja, to będzie ciężko, jak jest dwóch botmanów, to będzie ciężko.
Strzelam.
No.
<laughs> Spunktowałem już ich.
No bo to mówię ci, że to jest właśnie...
Czekaj, bo rzuca swoimi botmońskimi szalonymi pierdziawkami. Łów do łów. Werty być. Punktuję go! Dobra, spadł. E, dobra.
Jeden już też spadł.
Znaczy właśnie to ten spadł, bo, bo ci pomagałem.
A, to ten, dobra. Dobra.
Od, od tam, od, od...
Dobra.
Ty, ty, ty!
Tak, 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 oni mają te takie linki, to jest przerąbane.
Punktujemy! Nie ma przeproś! Są tylko dzikie placuszki.
<laughs> Okej.
Ej, czym do mnie walisz, panie?
Jej. Smash is ready.
Panie, co ty ze wsi? O, zabity, dobra.
Tak, to jest, to jest fajne. Jak, y...
Dobra, mam, mam, mam ready.
O ja! <laughs> Powiem ci, że... Nie, jest przegięty totalnie.
To króciutkie w sumie jest.
Jest króciutkie, ale jest tak przegięte, że szok.
A co dwójka robi? A tylko strzela tak...
E, taki, taką rakietkę jeszcze wystrzeliwuje.
Aha, dobra, okej. To szkoda, że nie trafiłem. Co mnie walisz, Botmon?
Ale wiesz, że już wygraliśmy to.
Tak, tak, ale niech się cieszą, niech się cieszą.
Musielibyśmy...
Botmon! Botmon i spadł Botmon. Ra, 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 ra. A nie spadłeś?
Ulti włączył!
Woo!
Kurczybyk.
Ja mu dam ulti. Ulti to ty będziesz prosił, żebym ja nie włączył.
Dobra. O.
Gdzie on poleciał? Lol, za mapę. A, aha, bo go...
Tamtego już wywaliłem go.
Dobra, dobra, okej. Okay. Co ty pie? Co jest, stary? Już malutko życia, już malutko życia! Lo, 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 na razie!
O, patrz jaką dziurę zrobiłeś nim. Tamten stoi na spawnie.
U siebie?
Oj, chyba, chyba zebrał ode mnie na wstępie. Oj, zginąłem, ale, ale jest obity dosyć fest. Człowieku, mieliśmy po trzy życia, jak oni już po jednym mają.
<laughs> Jeszcze ulti dostał, nie?
No co ty jeszcze go ulciakie? O, no tak, słyszałem.
Tak, tak, taki wy... O! Wrzucił się. Ty Batman, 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 Batman. Ty Batman, Batman!
Dobra.
Uuu! Jej, prawie, prawie żem wypadł. O, ty kurde, drugi Batman. Ty, ty, myślałem, że jeden nie żyje od nich, nie?
Nie, nie, jeszcze każdy z nich ma po jednym życia. Dobra, mam smash, mam smash is ready.
Okej.
Spierdzielają przed moimi pieskami, bo te pieski są tak przegięte.
Chyba go wywaliłem? Nie, nie, nie. O, wrócił do mnie! <laughs> Surprise, motherfucker.
Dobra. Surprise, motherfucker!
I jeden H P! No gin! Ty, ale mam mało życia. Gdzie jest ten ostatni? A tutaj.
No i zobacz, ja na razie mam jednego killa, a ty już ile?
Czekaj, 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 bo mam, bo mam tego readiego.
No i on już spadł, <laughs> już go zabiłeś.
Już, już, okej.
Wow, Vertez pięć killi, ja jeden.
A gdzie to się sprawdza, ile miałem killi?
No masz na prawo.
A tu... A, a, po prawo, kills, okej. A u ciebie jak sprawdzić, ile miałeś?
No. Yy, no wiesz co, mieliśmy razem sześć na czacie się wyświetliło, więc...
Aha, takie coś, dobra, dobra, okej.
Więc tak, tak na, na logikę, nie?
<laughs> No, myślałem, że to się wyświetla.
O, znalazłem Mystery Box.
<laughs> Nie no, epickie, epickie.
Fajne, nie?
No? Kurde.
O, mam dwa ten, dwa y, Mystery Boxy.
To openinguj.
Otwieram. Ty, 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 ty. Jej, otworzyło się. I co dostałem? Common Acacia Leaves y, i Pet Items. Jeszcze drugi mam.
Okej.
Nie, nie zauważyłem, ale dobra. Kogo by sobie teraz tym razem wziąć?
Tym razem.
Yy... A co, co, jak ci się podoba? Wolisz jednak... O!
Z dystansowca mi się, kurde, kozacko grało teraz.
No, mówię ci, że tutaj to, to nie jest, to, to nie jest Minecraft, nie? Że tutaj się, tutaj się dystansowcami gra.
Mhm.
A może Botmonem byś spróbował, skoro oni tak... Czy nie, czy...
Botmonem?
czy... Tylko że to są te podstawowe postacie, nie? Jakby nie było.
Hmm?
E, ja sobie biorę jeszcze raz szupa.
A z...
Dawaj dwa szupy bierzemy i...
To dwa szupy, dobra, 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 dajesz.
I zaraz szup, szup, szup w ten dziób zrobimy i kurna...
Dokładnie.
Pozamiatane.
O, do Egiptu nas wywaliło.
No.
To niedobrze, <laughs> uciekajmy stąd.
Nie. Miejmy nadzieję, że przeciwnicy to nie będą koty.
Albo... Nieważne. Lecimy. Na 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 Botman!
Botman?
Lo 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 lo.
I, i, i Cake Monster.
Odtylni Botman! Bijący to ciasteczkowy potwór.
No i ten Botman już y, umiera.
Dobra.
On już jest mój.
To bo mnie ciasteczek!
Kurde, jak, jak on się, jak on się tu jeszcze... O, dobra, już te, te już nie wróci.
Co panie ciasteczko?
Jest.
Huhuhuhu! Na twarz, bitch!
Oj, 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 ale mi przykro.
Czekaj, bo mnie, bo mnie ciasteczkuje.
Power of the laser! Drozem! A nie, to ty, kurde, czekaj.
To ja!
Ja ich nie widzę, gdzie oni są?
Botman, wyrywaj na twarz! Botman, nie rzucaj mnie ciasteczkami! Już jeden wystarczy, żeby... O, zabił mnie, lol. Padłem!
No trudno, ale i tak wygrywamy, więc jest dobrze.
Mówisz?
No pewnie.
Dobrze. Gdzie oni są?
Oj, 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 nie trafiłem.
O!
Na środku jest, jesteśmy na środku.
Strzeliłem na pałę i trafiłem typa, nie? Mhm.
Biorę na siebie Cake Monstera, ty dobij tego Botmana.
Botmana dobić? Okej.
Tylko oni się teraz będą fokusować na mnie, bo ja już jestem, wiesz, pobity.
Obity?
Dobra, zginąłem. Ale spoko, oni są tak obici, że umierają za chwileczkę.
To mnie Botman z tego swojego skilla bierze, ale go zabijam!
No i bardzo ładnie. Dobra, ja mam...
Dobra, zabity, zabity, zabity. Bo Botman padł.
Dobra, to... A ja mam smasha w ogóle ready, nie?
I też mam smasha ready. <laughs>
To czekaj. No to dawaj, trzy, dwa, jeden, go!
<laughs>
Gdzie on jest?
Nad nami. O ja.
<laughs> Czekaj, bo Batman tutaj szaleje.
Widzę.
Wow.
Trochę, trochęśmy oberwaliśmy, wiesz?
Czekaj, bo mnie ciasteczko tutaj trochę. Tak, tak, bo, bo stanęliśmy tak trochę w słabej pozycji. Dobra, ciasteczko wypadł.
O, patrz, koniec!
Już!
Pozamiatani. Ile miałeś kili? Znowu cztery, znowu lepiej ode mnie.
<laughs> Cztery.
Widzisz, już szybkość nauczyłeś.
<laughs> Jakie zniszczone to było. <laughs> G G, ludzie, nie płaczcie tam, nie?
Jeszcze rundkę, czy, czy, czy kończymy?
<laughs> Już styknie.
No, dobra, to dzięki serdeczne w takim razie za oglądanie.
Tak, jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, wbijcie do Purposa, zobaczyć co on tam, tam u siebie kmini też.
No i tam... Dzięki, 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 a oczywiście ci, którzy oglądają o mnie, niech wbijają do Verteza.
No. Tak, zapraszam.
No i co? Dzięki serdeczne, trzymajcie się.
Cześć, cześć, żółwik.
Cześć!
Uuu.